Witajcie kochani, tu RawCoconutGirl po polsku. Dzisiaj zademonstruję Wam, jak zrobić poprawny dry brushing, czyli poprawny masaż na sucho. Chciałam bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich moich klientów i ludzi, z którymi współpracuję, którzy poprosili mnie o nagranie takiego instruktażowego filmu. Także dziękuję serdecznie i zapraszam do oglądania.
Witajcie, jestem RawCoconutGirl. Jestem specjalistą detoksyfikacji i regeneracji ciała. Zajmuję się także analizami tęczówki oka, czyli irydologią. Jestem międzynarodowym uzdrowicielem. Dzielę się z innymi, jak sama uzdrawiam swoje ciało za pomocą owoców, warzyw i ziół. I być może pomogę także i Tobie. Na moim kanale możecie zobaczyć między innymi moje owocowe życie na Hawajach. Jak na gatunek człowieka przystało, jestem frugiworem. Wiodę swoje indywidualne poglądy etyczne.
Lilikoi and RawCoconutGirl in the flesh. Is that good, Lilikoi? Is that good? Yeah.
Jestem tu, aby zainspirować Cię i pomóc Ci zrozumieć, czym tak właściwie jest zdrowie. Daję wskazówki, jak osiągnąć pełnię szczęścia, a przede wszystkim wspaniałe samopoczucie na co dzień w sposób naturalny.
Zapraszam do oglądania mojego wideo. Pragnę również zaznaczyć, że nie jestem lekarzem, nie leczę i nie przepisuję leków, a jedynie pokazuję swoją drogę, swoje doświadczenie, swoją wiedzę, którą zdobywam i zdobyłam w czasie swojej drogi detoksykacji i regeneracji ciała na poziomie komórkowym po zdrowie w naturalny sposób. Nie odpowiadam za to, jak są interpretowane moje słowa. Wideo to służy tylko i wyłącznie do celów edukacyjnych. Także kochani, dziękuję za uwagę. Teraz takie może lekkie wprowadzenie. Na początek chciałam powiedzieć, że nie jest to sponsorowane wideo i nie lokuję tutaj żadnych produktów dla nikogo. Także nie mam takiej intencji.
Pragnę zaznaczyć, aby każdy masaż na sucho wykonywać nago, gdyż wtedy właśnie skóra oddycha najlepiej i wtedy skóra ma pełne pole do popisu i ten układ limfatyczny może, wiecie, tutaj ładnie pracować dużo lepiej i wszystko ze sobą jest połączone, więc jeśli masujemy dół, góra reaguje, jeśli masujemy górę, nerki reagują. Wszystko jest ze sobą połączone, tak? Bardzo istotne jest tutaj zwrócić uwagę na to, jak wykonywany jest taki masaż. Czyli jeśli mamy założoną jakąś bieliznę, tak, i uciskowe jakieś gumki, ubrania, ten masaż limfatyczny na pewno nie będzie tak sprawnie wykonany, jak byłby wykonany, kiedy jesteśmy nago. Więc bardzo zachęcam wszystkich do tego, aby taki masaż wykonywać tylko i wyłącznie nago. No, ja jestem tutaj dzisiaj w rzeczach oczywiście ubrana, natomiast rano po wstaniu zrzućcie piżamy i po prostu dry brushing jak znalazł, perfekcyjny na rozpoczęcie waszego dnia, na ruszenie limfy i na to, aby poczuć tą energię, dozę szczęścia po tym, co właśnie wykonacie. I nasz organizm będzie nam za to wdzięczny, bo jest to niesamowite dbać o siebie i o swoje komórki. Mój masaż wykonuję każdego poranka tuż po wstaniu przez około 5 do 10 minut, w zależności tak naprawdę na to, jak długo mam ochotę go wykonywać, wiecie, jak bardzo jestem zaangażowana w to i czy mam chęci i czas, chociaż czas zawsze proponuję znaleźć, bo chodzi o nasze zdrowie i samopoczucie, więc nigdy go nie omijam, na pewno proponuję znaleźć czas. Jest perfekcyjny dla każdego, naprawdę przynosi niesamowite rezultaty, jeśli chodzi o skórę, poprawia jej koloryt, poprawia jej jędrność, a także pomaga eliminować stary naskórek, który gromadzi się w niektórych częściach ciała, jak na przykład nogi i łokcie czy kolana. Masaż skóry jest bardzo dobry, aby nasza skóra pozostała gładka, delikatna, jak skóra dziecka do końca naszego życia. I to jest możliwe, kochani, jeśli będziemy regularni w tym, co zamierzamy. Więc kochani, wykonując dziennie taki masaż przez około 5 do 10 minut, możecie naprawdę doświadczyć niesamowitych rezultatów i ja jestem tego przykładem, tak samo jak moi klienci czy ludzie, z którymi współpracuję. I naprawdę organizm nasz jest za to strasznie wdzięczny i wasz będzie. Naprawdę warto spróbować i sami ocenicie. Masaż na sucho, poza tym, że wpływa na wygląd naszej skóry, pomaga również zredukować całkowicie celulit, pomaga ruszyć limfę, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o usuwanie tych toksyn. I nie wiem, czy wiesz, ale usuwamy około Pounds of toxins, resztek metabolicznych. I właśnie takie szczotkowanie pomaga, aby usunąć te 2 pounds of toxins, tak? Czyli toksyn z naszego organizmu. Masaż na sucho również oczywiście poprawia krążenie krwi. Bardzo fajnie jest również wykonywać różne masaże na głowę, szczególnie tutaj dla osób, dla moich klientów, którzy mają problemy z włosami. Kochani, masaże tutaj na głowę są zbawienne i też zrobię na ten temat osobny film. Bardzo serdecznie polecam szczotkowanie wszystkim, niezależnie od tego, na jakiej diecie jesteście, kochani. Natomiast ja tu mówię o prawdziwym takim jakby ruszeniu limfy, więc to jest taki odrębny temat. Natomiast polecam każdemu, niezależnie od wieku czy płci. Naprawdę może zmienić Wasze życie. Także proponuję spróbować choćby na tydzień, raz dziennie i zobaczycie, czy poczujecie różnicę. Dajcie mi znać w komentarzu poniżej, bo jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. I tak, mam tutaj takie trzy szczotki, jak widzicie, różnej wielkości. No, ja zaczynam zazwyczaj od tej środkowej, czyli tej medium. Ta jest large i ta jest taka small, nawet powiedziałam, że XS-ka taka, tak? <laughs> Więc nie używam tej XS-ki, dopiero na końcu na moją twarz. Natomiast zaczynam właśnie od tej szczotki. Bardzo również tutaj polecam, aby mieć przy sobie stoper i zerkać na niego w czasie masażu, aby mniej więcej wiedzieć, ile wykonujemy daną część ciała, tak? Przez jak długi czas już szczotkujemy, więc bardzo fajnie to się sprawdza. Taki masaż na sucho znany jest od wieków i działa prawie na zasadzie jak takiego masażu profesjonalnego, natomiast właśnie ta szczoteczka ma za zadanie usunąć stary naskórek, starą szorstką skórę, która zbiera się i jest niechciana, niemile widziana na naszym ciele. Chcemy tak jakby te kwasy wszystkie usunąć z naszego ciała. Naprawdę polecam wszystkim, szczególnie na właśnie masaż twarzy, bo naprawdę może przynieść niesamowite efekty, a w połączeniu z detoksem i z dietą odpowiednią może przynieść niesamowite rezultaty. I ja jestem tego przykładem. <laughs> Wszystko te szczotki pomogą osiągnąć. Przed rozpoczęciem jakiegokolwiek masażu na sucho bardzo ważnym jest tutaj zaopatrzyć się w dobrej jakości szczotki. Najlepiej, aby były one wykonane z vegetable bristles, czyli z włosków zrobionych na bazie roślin naturalnych. I bardzo polecam tylko te z naturalnego włosia, dobrze? Miejcie to na uwadze, najlepiej, żeby było to organiczne, nie chcemy żadnych plastików we włosiu, bo to podrażnia skórę i może irytować naszą skórę, może prowadzić do zaczerwień, podrażnień. Plastik przenika do naszego ciała i gdy robimy dry brushing, nie chcemy pobierać i absorbować więcej toksyn. My chcemy się ich wyzbyć, tak? A nie je absorbować.
Bardzo polecam tutaj używanie tylko i wyłącznie włosia naturalnego, nie sztucznego. Takie właśnie szczotkowanie z nylonowego włosia jest tak naprawdę no niedobre dla naszego ciała. Używając, kochani, takich nylonowych szczotek nie jest właśnie najlepszym rozwiązaniem, również dlatego, że nasze ciało, jak pochłania te toksyny, no to tak naprawdę zaczyna się problem, bo jeśli mamy nadmiar tych toksyn, mogą one powodować różnego rodzaju zapalenia, no i skutki uboczne. Także bardzo Was proszę o przestrzeganie takich pewnych zasad. I jeszcze bardzo ważną rzeczą jest to, co nosisz, kochani. Jakość tkanin jest strasznie ważna. Ja zrobię osobne wideo również na ten temat, bo również zostałam o to poproszona. Natomiast tak w dużym skrócie Wam powiem. Kochani moi, weźcie pod uwagę fakt, że nasza skóra wchłania wszelkie toksyny i cząsteczki plastikowe, cokolwiek jest w ubraniach, w ciągu 10 sekund. Kiedy skóra dotyka danego materiału, wystarczy 10 sekund, aby wszystko wchłonęło się do naszego ciała. My nie chcemy wchłaniać plastiku, prawda? My chcemy go wyrzucić tak naprawdę z naszego organizmu, zdetoksować, prawda? Nie chcemy jeszcze więcej go dokładać, więc bardzo ważnym tutaj będzie naturalne włosie. Więc jeśli założymy jakieś ubranie, które jest, wiecie, gdzie używany jest sztuczny barwnik, wszystko nasze ciało absorbuje do środka, wszystko nasze ciało wchłania, tak? Następuje absorption. Naprawdę jest to takie no niebezpieczne i niefajne, tak? Więc generalnie taki materiał, który ja akurat noszę, to jest 100% cotton, czyli jest 100% bawełna. Jest świetna tutaj, bo skóra moja może oddychać w takim hawajskim klimacie, tak? Tropikalnym, więc to jest również coś wspaniałego, co możecie dać dla swojego ciała. Właśnie stosowanie takich naturalnych tkanin, bo pozwalacie swojej skórze oddychać. Bardzo również tutaj jest polecane, kochani, aby nosić jak najmniej ubrań, bo tak naprawdę wtedy skóra oddycha i się może oczyścić. Nie wiem, czy wiesz, ale skóra jest największym eliminującym organem naszego ciała. Stąd naprawdę warto o nie zadbać już od dziś. A teraz zaczynamy. Zaczynam od tego właśnie środkowego włosia. I kochani, zaczynamy zawsze od stóp, ok? Czyli wystawiamy najpierw sobie prawą stopę. Ja używam krzesła, ale Wy nie musicie używać. Pamiętajcie, aby skóra była sucha i nie była naolejona niczym. Ja <laughs> już mam tak naprawdę olej kokosowy na swoich nogach, bo rano się obudziłam się z bardzo suchymi, ponieważ byłam w oceanie dzień wcześniej i właśnie sól tak troszkę wysusza skórę. Słuchajcie, trzemy stopy od spodu. Najpierw zajmujemy się stopami i tak 30 sekund ja bym potarła jedną stopę.
Aby poczuć takie mrówki w stopie. Druga stopa. A teraz dłonie. Właśnie bardzo dobrze jest poczuć takie te mrówki, <laughs> takie łaskotanie, bo oznacza to, że układ limfatyczny i krew, wszystko się tam zaczyna ładnie ruszać. Następnie zaczynamy od stopy, idąc w górę, ale na pierwszy rzut idzie ta dolna część nogi, czyli i to samo robimy z lewą nogą. Pupa.
Teraz ściągamy zegarek i zajmujemy się ramionami i zaczynając od dłoni, ale już nie wewnętrzną część dłoni, a zewnętrzną. Ja jestem troszkę długa i się mogę nie zmieścić w kamerze, natomiast podnosimy rękę do góry. Jest to ważne, bo cyrkulacja idzie w dół. Wszystko tutaj spływa wtedy do węzłów chłonnych, co jest bardzo ważne. I ciągniemy właśnie w taki sposób, że szorujemy tutaj rączkę całą, tak, a ramię do dołu. I to samo robimy z drugą, pachy. Wszystko tutaj ładnie powinno być wyszorowane. Ciągniemy wszystko w stronę serca, w dół. Oczywiście ja się tutaj cała nie mieszczę w kamerze, natomiast <laughs> dajemy rękę wysoko w górę. Tak, 30 sekund, około minuty, w zależności jak sobie uważacie. Robicie taki masaż. Ja już dzisiaj taki wykonywałam, to jest mój drugi. Więc troszkę w takim, jakbym powiedziała, przyspieszonym tempie go robię. I teraz po podniesieniu ręki bardzo ważne są pachy, też ściągnąć to wszystko, cały ten ciężar, aby ułatwić krążenie limfy, krwi przez całe nasze ciało, wszystkie te kanaliki, aby funkcjonowało wszystko ładnie, poprawnie i zgrabnie. O, teraz prawa ręka, to samo ciągniemy, może w taki sposób. No i pachy, bardzo ważne. Węzły pod pachami, węzły chłonne pod pachami. Teraz, kochani, węzły, tu wszystko ładnie jest wyszczotkowane. Następna bardzo ważna rzecz jest szczotkowanie Twojego karku. Czyli robimy to w ten sposób.
Jeśli macie kogoś w domu, kto może Wam pomóc zrobić masaż pleców na sucho, szczotkowanie na sucho na plecach, zapraszam, tutaj wstawię Wam rysunek, jak to wykonać, bo będzie mi ciężko to pokazać na wideo na sobie, więc właśnie tutaj w te dwie strony chcemy od szyi jakby wszędzie iść na boki zawsze, tak, aby wszystko się rozchodziło do węzłów chłonnych i do nerek. Kończymy zawsze na nerkach, zawsze również odpychamy tak jakby te kwasy, tą cyrkulację całą kierujemy do zewnętrznej strony, tak? Czyli jakby odpychamy od ciała. Nie do środka, ale na zewnątrz, ok? Tak jak wspomniałam na początku, szczotkowanie na sucho wykonuje się bez ubrań, nago, natomiast no ja nie będę tutaj się eksponować i pokazywać swojego ciała za wiele, także tutaj proszę sobie wyobrazić, każdy wygląda tak samo. Idziemy tutaj jak obojczyk do klatki piersiowej i chcemy ciągnąć wszystko w tą stronę, tak? Czyli do serca i na boki. Nie chcę sobie zniszczyć bluzki, więc nie chcę za bardzo. I teraz, kochani, szczególnie bardzo ważna rzecz dla kobiet, piersi. Ta właśnie metoda, którą teraz zademonstruję, pomogła mi również, była jedną z wielu, którą stosowałam do wyzbycia się fibrystycznego biustu. I idziemy, kochane, wokół piersi, tak. Pierwszą lewą pierś i prawą pierś tak samo szczotkujemy. Dla panów też jest to bardzo dobre, bo poprawia krążenie w klatce piersiowej. I później prawą pierś również 30 sekund, około do minuty, albo i dłużej, jeśli potrzebujecie, ale z reguły piersi są tym delikatnym miejscem, gdzie nie chcemy tak naprawdę go podrażnić za bardzo. Fajnie, żeby skóra była po takim szczotkowaniu lekko zaczerwieniona, bo to znaczy, że działa. A teraz przechodzimy do brzucha i masujemy tutaj do góry nad pępkiem. Do góry. 30 sekund. I okrągłe ruchy na brzuchu. Tak jak idzie zegar, według wskazówek zegara.
I następnie tutaj w dół 30 sekund, czyli tu, gdzie mamy układ rozrodczy, miednicę, w dół, pod pępkiem. Kochani, bardzo proszę Was i proponuję <laughs> zawsze pamiętać, aby kończyć szczotkowanie na sucho, czyli aby pomóc naszemu układowi limfatycznemu działać. Wszystko kończyło się na nerkach, czyli z tyłu na naszych plecach. Dobrze? Każdy jeden masaż. Myślę, że każdy z Was chciałby zakończyć na nerkach. Na boki. Na nerkach, na boki. I teraz skupiamy się na naszej górze górnej cyrkulacji, czyli na głowie, twarzy i szyi. Używamy do tego małej szczoteczki i okrężnymi ruchami szczotkujemy policzki. Jak idzie w stronę zegara, ja tutaj się widzę jak w lustrze. <laughs> Teraz lewy policzek, 30 sekund. Czoło. Jeśli chodzi o twarz, kochani, to również ciągniemy właśnie w taki sposób. Właśnie te okrężne ruchy, które wykonywałam, chodzi o to również, aby ciągnąć tą skórę w dół przy tych okrężnych ruchach. One mają być bardziej takie w dół, ale okrężne w stronę wskazówek zegara, ale w dół, ok? Więc wszystko chcemy ciągnąć w dół. I teraz szyja, bardzo również ważna. Z szyi ściągamy wszystko w dół.
Można troszkę do góry tutaj okrężnymi ruchami przy brodzie, węzłach. Dziękuję Wam, kochani, za to, że byliście ze mną i że zmotywowaliście mnie w pewien sposób do wykonania tego wideo. Także dziękuję serdecznie i czekam na więcej Waszych pomysłów, a na pewno je tu zrealizuję już wkrótce na moim polskim kanale YouTube. Także serdecznie zapraszam, jeszcze raz dziękuję. Ci, którzy chcą bardziej poznać mój styl życia, tym czym się zajmuję jako specjalista regeneracji i detoksyfikacji ciała na poziomie komórkowym, serdecznie zapraszam na moją prywatną grupę Dr. Morse po polsku, gdzie udzielam profesjonalnej pomocy w dziedzinie detoksykacji i regeneracji ciała na poziomie komórkowym. I tam właśnie znajdziecie wszelkie informacje na temat, czym tak naprawdę jest zdrowie, what the health really is. I tam możecie znaleźć moje artykuły, styl życia, jak pomagam swoim klientom. Możecie również załapać się na darmowe konsultacje praktycznie 3 razy w tygodniu. Pomagam, inspiruję i daję instrukcje i informacje, uczę, jak prawidłowo przeprowadzić detoks oraz doprowadzić do regeneracji ciała na poziomie komórkowym. Zajmujemy się również duchowością i wieloma innymi rzeczami. Zapraszam Was serdecznie i zapraszam Was również na moją stronę www.rawcoconutgirl.com. Jeśli potrzebujesz profesjonalnej pomocy w dziedzinie detoksykacji i regeneracji ciała na poziomie komórkowym, opartej na analizie oczu, czyli irydologii, zapraszam Was serdecznie do współpracy i wysłania mi maila na podany adres rawcoconutgirl@gmail.com. Mam nadzieję, że tu się wyświetli. Kokos nuts, tak? <laughs> Zapraszam Was bardzo serdecznie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia. Bye. Mahalo.